Iławskie Przedsiębiorstwo Budowlane IPB Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością to jedna z najlepszych firm budowlanych w kraju, specjalizująca się w szeroko rozumianej działalności deweloperskiej oraz budowie nowych obiektów użyteczności publicznej. IPB buduje nowe bloki mieszkalne, osiedla i apartamenty na terenie Warmii i Mazur, między innymi w Olsztynie. Powstały tam osiedla przy ulicy Jagiellońskiej, Laszki oraz Tuwima. Obecnie IPB inwestuje także w nowoczesne apartamentowce przy Bałtyckiej oraz wygodne mieszkania przy ulicy Kasprzaka. Atutem IPB są wysoka jakość, terminowość i gotowość do współpracy przy realizacji najbardziej wymagających zleceń. Działające w holdingu biuro przygotowuje rozwiązania w pełni zadowalające klientów, o czym świadczy stale wzrastająca liczba zleceń i powiększanie portfolio o kolejne, coraz większe inwestycje nie tylko deweloperskie. Dotychczas Iławskie Przedsiębiorstwo Budowlane wybudowało ponad 21 tysięcy mieszkań, 52 obiekty przemysłowe, 27 obiektów handlowo-usługowych, w tym oddany niedawno do użytku salon samochodowy Mercedesa w Olsztynie czy centrum handlowe Alfa. W swoim portfolio IPB może pochwalić się także realizacją 25 obiektów oświatowych oraz 18 obiektów szpitalnych, takich jak budowa supernowoczesnego lądowiska dla helikopterów na dachu szpitala w Iławie. IPB ma na swoim koncie także powstanie 12 hal i sal sportowych, a także przebudowę lub powstanie od zera 8 hoteli, z których 3, tak jak hotel Krasicki w Lidzbarku Warmińskim, to obiekty z basenami. Jednym z największych osiągnięć spółki była budowa w Iławie portu śródlądowego. To obecnie najpiękniejszy, najnowocześniejszy i najbardziej przyjazny pasażerom obiekt tego typu na Warmii i Mazurach. Obecnie firma realizuje wiele inwestycji również jako generalny wykonawca, nie tylko w okolicach Iławy. Na sukces IPB składają się wiedza, doświadczenie i wzajemne zaufanie inwestorów do firmy, które gwarantują udaną współpracę, a co za tym idzie, profesjonalną i szybką realizację inwestycji. Iławskie Przedsiębiorstwo Budowlane angażuje się także w liczne akcje społeczne, m.in. wspiera jeden z najbardziej znanych biegów nocnych w Polsce, rozgrywany jako Nocny Bieg o Puchar Eugeniusza Jaremko. Iławskie Przedsiębiorstwo Budowlane Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Lider budownictwa, Wzorowa Firma 2020.